Moje serce dzisiaj tu bije dość mocno i szybko. Po pierwsze z przejęcia, po drugie dlatego, że trochę nie mamy czasu. Ale nie mamy czasu nie dbać o swoją planetę, nie mamy czasu nie dbać o siebie i nie mamy czasu nie korzystać ze swoich nieoczywistych supermocy. Te nieoczywiste supermoce to jest coś, co jeszcze jakiś czas temu mówiło się o dysfunkcji, o wadzie D N A, o uszczerbku mózgu. A dzisiaj mówi się o tym neuroróżnorodność, mówi się o tym spektrum, mówi się o tym dawniej zespół Aspergera albo mówi się A D H D. I jak to się łączy z tym, że nie mamy czasu, jak to się łączy z kreatywnością? To po kolei. Najpierw zacznę od historii pewnego czterolatka, którego usłyszałem tą historię od jego babci. Ten młody chłopiec biegał po domu, szalał, miał, był pełen energii, pełen entuzjazmu, bawił się, ale w pewnym momencie przebiegając przez kuchnię usłyszał rozmowę swoich rodziców o tym, że do pierwszego to nam może nie starczyć i o tych wakacjach w czerwonym maluchu nad polskim morzem można zapomnieć. Jak to on, entuzjasta, optymista, powiedział coś na pocieszenie i pobiegł do swojego pokoju. Ale na tych słowach się nie skończyło. Wziął swoją skarbonkę, odwrócił do góry nogami i wysypał z niej monety. Nie rozbijał, no bo wiedział, że skarbonka albo liczył, że jeszcze się przyda. Wziął te monety, włożył do kieszeni i poszedł do komórki dziadka, wziął małą łopatkę i przy jednej ze ścieżek w ogrodzie wykopał niewielki doł, do którego włożył te monety, zasypał ziemią i codziennie podlewał to miejsce. Jak się domyślacie, liczył na to, że wyrośnie drzewo pieniędzy i w ten sposób będzie mógł pomóc swoim zmartwionym rodzicom. Minęło siedem dni, znamy, przewidujemy to, wiemy to z biologii, drzewko pieniędzy nie wyrosło, ale on się nie poddał, uznał, że może robi coś źle, że musi starać się bardziej, że musi starać się mocniej, więc podlewał dwa razy, czasami trzy i cztery razy dziennie. Dalej drzewko nie wyrosło, ale on uznał, to musi poszukać innych metod. Innych metod, aby pomóc rodzicom albo żeby dalej się rozwijać. I tak minęły wiele jego przygód, ale kiedy miał sześć lat, zaczął z bratem ciotecznym e, grać w grę. Zaczął grać w gry planszowe, grał w Monopol, kiedyś to był Eurobiznes. I wtedy przypomniał sobie tą historię z pieniędzmi, że nie wyrosło, więc może ta gra go nauczy, jak działa świat, jak działa ekonomia i jak można w ten sposób, mając finanse, pomagać. Okazało się, że w tą grę przegrywał. Jeszcze nie wiedział, że jak jego brat cioteczny miał bank, to ten, kto ma bank, ma dużo łatwiej.
Poszedł do szkoły i kiedy skończyły się wakacje, to w wakacje wbijał gwoździe, lutował różne ze sobą układy. Pamiętam, jak słyszałem od jego taty, który cały czas słyszał od swoich wujków, dlaczego ty mu pozwalasz wbijać gwoździe? Przecież rozbije sobie palce, albo lutuje, przecież się oparzy, albo wybije sobie oko. A ten tata mówił, bo chce, bo szuka, bo eksploruje. I tak kiedy poszedł do szkoły, a była to pierwsza klasa podstawówki, na lekcję matematyki, bo nie było ani techniki, ani Z P T, przyniósł układ polutowanych światełek, e, silniczków, wiatraczków i przełączników. Dzisiaj coś, co byśmy pewnie nazwali pokojem zagadek w pudełku. Dostał dwie piątki z matematyki i to była dla niego inspiracja, że technologia jest coraz bardziej ciekawa i można zrobić nią dużo. Chwilę później, bo kiedy miał dziewięć lat, dostał swój pierwszy komputer. Commodore sześćdziesiąt cztery, bardzo stare, zamierzchłe czasy. Pół roku grał, ale po pół roku uznał, że to jest za mało, że chce czegoś więcej. A jego koledzy mieli już wtedy Amigi, piękna, kolorowa grafika i mieli piękną grę Settlers. To była taka gra, w której budowało się osadę. Budowało się drwali, tartaki, sadziło się pola. No i jego rodziców nie było stać na Amiga, nawet o tym nie myślał, ale tak zaczął myśleć, kurczę, a jak te gry się robi? Jak je się tworzy? No i tak w kilka miesięcy zaczął, nauczył się podstaw języka programowania, wtedy to był Basic, Quick Basic i napisał sobie taką grę na wzór. Ona nie miała pięknej grafiki. Była bardziej trybem tekstowym. Co zrobisz teraz? Czy zbudujesz dom, czy zbudujesz pole, czy może dom drwala, a potem tartak. I budując tą grę, bardzo szybko się nauczył nie tylko programowania, ale tego, że świat i zasady, które nim rządzą, są dość skomplikowane i dość nieoczywiste. Bardzo szybko, grając swoją grę, a w nią grało tylko jego trzech kolegów, sam się w niej nauczył, że jeśli zbuduje dużo drwali, dużo tartaków, będzie mógł budować bardzo dużą ilość domów. Jego osada będzie rosła, ale po chwili się okaże, że nie ma drzew, że zapomniał o polach uprawnych i cała jego wioska w grze, którą sam napisał, przestanie istnieć. I to był ten początek eksplorowania, uczenia się technologii, poznawania przez takie zasady jak wcześniej, ale też przez mówienie o tym, mówienie o tej ekscytacji technologią. Kiedy poszedł do liceum, swojej nauczycielce od informatyki pochwalił się, że pisze różne programy, że się uczy. Ona zauważyła w nim potencjał i zapytała, Czy nie chciałbyś poprowadzić zajęć dla swoich rówieśników? Skończyło się tak, że przez cztery kolejne lekcje informatyki uczył swoich kolegów i koleżanki programowania, ale to było za mało. Poszedł do jakiejś organizacji nauczycielskiej, która organizowała konkursy na program komputerowy, zaniósł tam swój program, a skończyło się tak, że przez kolejne cztery lata prowadził zajęcia z programowania. Zajęcia, które kiedyś ktoś by powiedział, że jak to jest możliwe, że przy jednym komputerze siedzi czwórka dzieciaków. Jak to jest możliwe, że część dzieciaków siedzi na, po- na podłodze. Na tych zajęciach bywało po pięćdziesiąt sześćdziesiąt osób. Dzisiaj, wtedy dzieciaki, dzisiaj już e, szefowie firm, osoby pracujące w organizacjach i w dużych korporacjach, które znam i też które robią dość dużo. To są zdjęcia z tamtych czasów. To było kolejnym krokiem do tego, że mówienie o technologii, poznawanie jej dalej, uczenie się tego, co mu sprawiało ogromną frajdę, może być w przyszłości dźwignią. Tak niedużo później założył firmę, która pomaga w codziennej pracy pisząc oprogramowanie, ale która też po drodze zbudowała kilka systemów, które mają pozytywny wpływ na naszą planetę. Ale to wszystko było dlatego, że ten chłopak, o którym mówię, jak się okazało, w liceum miał dysleksję. W podstawówce każda czytanie na głos, każde dyktando było dla niego katorgą. To nauczycielka w liceum zobaczyła, i tu miał dużo szczęścia, że to, że raz pisze król przez ukreskowane, a potem przez uzwykłe, żeby znowu napisać przez ukreskowane, to nie jest z tego, co słyszał wcześniej, że jest za szybki, że ma słomiany zapał, że nie potrafi się skoncentrować, tylko to wynika z czegoś innego. Został wysłany do poradni, okazało, że ma się dysleksję, ale to mu nie pomogło. To był moment, w którym myślał, że jest jeszcze gorzej, bo całe wieczory oprócz nauki i tego, że często siedział nawet w liceum z mamą, żeby usiąść, dokończyć, nauczyć się, uczył się zasad, uczył się tego, jak wyrazy wyglądają na pamięć, bo przecież dysleksja to jest wada, to jest dysfunkcja, jak się wtedy mówiło, do pewnego momentu. Kiedy poszedł na studia, pierwsza sesja, uczył się tak, jak do tej pory słyszał. Naucz się jednego, skończ, dojść do końca, dopiero weź się za kolejny przedmiot. Ale w pewnym momencie jego mózg podpowiedział, a co gdybyśmy zrobili to wbrew zasadom, wbrew temu, co cały czas słyszy. I kiedy zaczął się uczyć dwóch, trzech przedmiotów naraz, po piętnaście minut, a czasami tak długo, jak był w stanie się uczyć jednego przedmiotu, potem przełączał się na drugi, raptem się okazało, że nauka podczas sesji to jest przyjemność, to jest coś łatwego, to jest coś, co powoduje, że jego mózg się nie męczy.
Dopiero od kilka lat później i tak jak dzisiaj, ten Dominik miał odwagę napisać post na LinkedInie, że ma dysleksję. Że to, co wcześniej było moją wadą, jest moją supermocą. Bo nie tylko mogłem się uczyć wielu innych rzeczy, ale już wtedy zdałem sobie sprawę, że moje myśli to trochę, tak myśląc przez dysleksję, to jest taki pędzący pociąg Pendolino, który co chwila mija stację. To jest nawet więcej. To jest trochę jak reakcja łańcuchowa, gdzie jedna myśl uderza w kolejne neurony i wytwarza czasami burzę. Wtedy pomyślałem, że to jest moja supermoc. Łączenie nieoczywistych faktów, kwestionowanie status quo i właściwie to, że kiedy słyszę, że coś się nie da, to to jest dla mnie jak oliwa na ogień i wtedy kombinuję. Post, kiedy dwa lata temu o tym napisałem, o mojej drodze i o tym, czy wiecie, że jestem dyslektykiem, wzbudził dość duże zasięgi, ale nie tylko te na LinkedInie, ale ilość osób, która do mnie napisała, czy zadzwoniła i powiedziała, że ma tak samo, że czuła te same rzeczy, że słyszała, że, że zdolna, ale leniwa, że nie potrafi czegoś skończyć, że zaciągnie tysiące srok za ogon. To są takie rzeczy, które mnie też osobiście zawsze bolały. To były też takie rzeczy, które wiele razy zaczynając projekt genialny, który miał szansę, słysząc od dziesięciu osób, to się nie uda, to nie ma sensu. Tak bardzo chcąc być zaakceptowany społecznie, zmieniałem i porzucałem projekt. Ale wtedy jeszcze nie wiedziałem czegoś więcej, że ta dysleksja, ta moja supermoc to jest dodatek do czegoś zupełnie innego. I tu znowu mój mózg zadziałał tak, że widząc podcast o tytule A D H D nieoczywista supermoc, pomyślałem, A D H D? Niemożliwe. Nazwa moja, bo tak jak wcześniej, dysleksja, tak. Mówię, a jednak posłucham. Ale tak sobie myślę, ja A D H D? W szkole podstawowej siedziałem grzecznie w ławce całe czterdzieści pięć minut, byłem bardzo karnym uczniem. No ale jak się okazało, diagnozując się jako dorosły A D H D, ja siedziałem grzecznie w tej ławce, bo albo bujałem się na krześle, albo stukałem długopisem o ławkę, albo mój zeszyt od polskiego, matematyki, biologii miał dwa życia. Jedno to jest to, co wynikało i było przepisane z tablicy lub jakimś rozwiązaniem zadania, a z drugiej strony to wzorki, tysiące zapisków na marginesach. Wtedy się okazało jeszcze, że A D H D czy dysleksja już dzisiaj to nie jest dysfunkcja. To jest wręcz według tych badań, których jest coraz więcej i ja bardzo w nie wierzę i chcę w nie wierzyć, to jest naturalna predyspozycja nasza w D N A. Ale tych osób, które są w tym gronie, jest dużo więcej. Agatha Christie, Bill Gates, Will Smith.
Znajdziecie ich też więcej. Ale nie chcę mówić o sobie i nie chcę mówić tylko o tych osobach, które dla mnie na pewno były ogromną ulgą. Chcę mówić o tym, że to są supermoce, bo takim osobom jest łatwo łączyć nieoczywiste rzeczy. To są osoby, z którymi czasami jak rozmawiacie, mają myśli oderwane w kosmos, dlatego że ich, tak jak mój mózg, pędzi, skacze między różnymi obszarami. To jest łączenie nieoczywistych faktów i rozwiązań. To są na przykład osoby, którymi jeśli rozmawia się nawet o takich prostych, oczywistych rzeczach, jak co możemy zrobić, aby uratować nas i uratować naszą planetę. Sortowanie śmieci, zrezygnowanie ze słomek w restauracji, czy mądre zakupy w, w markach, które dbają, a może zamiast kupować kolejną rzecz, to oddać ją do naprawy, a może zamiast kupować kolejną kosiarkę, to pożyczyć ją od sąsiada. Te osoby często mają niekonwencjonalne, odbiegające spojrzenia. Pamiętam taką jedną rozmowę na temat fotowoltaiki i magazynu energii. Kiedy w tej dyskusji padały, ale to się nie opłaca, to się zwróci za dziesięć piętnaście lat. I taka osoba mówi, jasne, oczywiście, magazyn energii się nie opłaca, ale jeśli ja zamontuję go u siebie w domu, to sześć miesięcy albo osiem miesięcy w roku będę miał prąd pochodzący ze źródeł moich, czyli neutralnych, jeśli chodzi o ślad węglowy. To są osoby, które po godzinach, jak usłyszą coś takiego, dane, które są publicznie dostępne, a propos klimatu, poszczególnych miast, e, tych danych publicznych, z nich się niewiele da zrobić. To są dane, które usi-, to są osoby, które potrafią usiąść, potrafią wykorzystać machine learning, czyli dzisiaj całą domenę A I, i wytrenować model, który z dokładnością potrafi przewidzieć, gdzie mogą wystąpić pożary. I tak jak po prawej stronie, to są predykcje modelu. Są czerwone kropki, które mówią największe prawdopodobieństwo i kilka jaśniejszych, które może się wydarzyć. Ten model, ten, to zdjęcie po prawej, to jest ten sam dzień odpowiadający rzeczywistości. To jest osoba, która słyszała, nie da się zrobić z takich danych tego w Polsce. I przechodząc trochę do podsumowania i trochę może zachęcając was do tego, że jeśli spojrzycie w lewo, a może w prawo, a może ktoś z waszych znajomych, a może ktoś, z kim przyjaźnią się wasze dzieci, czasami jest nieobecny, czasami czyta jakąś książkę albo coś go totalnie pochłania i o tym mówi.
To może to jest właśnie taka osoba, która ma ogromny potencjał kreatywności, ma ogromny potencjał łączenia. I chciałbym was na koniec pozostawić z podsumowaniem i jednocześnie z jedną inspiracją książki, która na mnie zrobiła ogromne wrażenie. Nie mamy czasu nie mieć czasu i nie mamy czasu nie korzystać ze swoich zdolności nawzajem, z kreatywności, z różnych spojrzeń, z różnej perspektywy. I książka, którą ostatnio przeczytałem, Off Earth, mówi o eksploracji kosmosu, ale ona nie porusza kwestii technicznych. Ona porusza kwestie ekonomiczne, społeczne, nawet tego, jak zadbamy o obszar, o środowisko, o ochronę środowiska na tych miejscach, czy na tych planetach, czy tam, gdzie założymy bazy kosmiczne. Ona też bardzo jasno wypowiada się w kwestii, że jeśli eksplorację kosmosu traktujemy jako ucieczkę, to nie zdążymy. Poza tym nie każdy z nas będzie mógł uciec. Ale w tej książce jest jeszcze jedna myśl, którą łączę z pierwszą częścią, z neuroróżnorodnością, z wykorzystaniem swoich wspólnych supermocy czy kreatywności i z historią, która ta książka pokazuje. Ona mówi, że jako cywilizacja w wielu obszarach działamy za wolno i za mało odważnie i powtarzamy te same błędy. Na przestrzeni z perspektywy eksploracji kosmosu ta książka mówi o tym, że cztery tysiące lat zamierzchłych, krucjaty czy nawet Dziki Zachód niewiele nas nauczyły jako cywilizacja. Dalej mówimy, jakoś to będzie. Kiedyś ułożymy zasady społeczne, kiedyś ułożymy zasady ekonomiczne, kiedyś będziemy się martwić o środowisko i o siebie samych. Nie mamy czasu nie mieć czasu, nie mamy czasu nie podejmować decyzji, nie mamy czasu nie korzystać ze swoich zdolności nawzajem. Dziękuję.